No, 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 no. Mm-mm. Mm. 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 I've been spinning out for time, couple women by my side. I got sinning on my mind, sipping on red wine. I've been sitting here for ages, ripping out the pages. How'd I get so faded? How'd I get so faded? Oh, no, no, don't leave me lonely now. If you love me, how'd you never learn? Ooh, color crimson in my eyes. One or two could free my mind. I... This is how it ends. I feel the chemicals burn in my bloodstream, fading out again. I feel the chemicals burn in my bloodstream. So tell me when it kicks in. Mm. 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 Well, tell me when it kicks in. Mm. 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 I've been looking for a lover, thought I'd find her in a bottle. God, make me another one. I'll be feeling this tomorrow. Lord, forgive me for the things I
Słuchajcie, odkryliśmy jakiś tajemniczy obrzęd wypalania trawy. Idziemy do tubylców zapytać się o procesję.
You drink tuba?
Yeah, just a little bit. Wow. Why you are doing that? Because yeah, for the for the fire? <laughs> That's tuba?
Naay kuan, naay posisyon diri ugma.
Patrzcie, już mam tubę, już mam tubę, już jest dobrze, nie? Ciekawe, czy dobra.
Video diri.
There is a procession tonight.
Hmm, całkiem niezłe. Mała, krótka ciekawostka, czyli przydrożny sklep. Tylko że sprzedawcy nie ma. Gdyby był, to by miał klienta, czyli mnie, no ale trudno. Znaleźliśmy idealne miejsce do relaksu, więc się zrelaksujemy. Bo co? Kto nam zabroni się zrelaksować?
This ant is a fighting ant. Hmm. You want to fight with the ants?
Ant. That's one ant.
Ant. Okay. You will.
You will <laughs>
Ah! <laughs>
you lose the fight.
Yeah, I lose the fight.
<laughs> Bite it?
Yeah. <laughs> Jeez. <laughs> Oh my god. Mm. <clears throat> Mm. Don't smile.
I'm not smiling.
<laughs> Okay. Hi guys, we are here in the beautiful atmosphere with a nice view here at the top of the mountain. Okay. Wait, wait. <laughs> Don't smile. Don't, don't laugh.
<laughs> Why? It's funny.
Oh, no, it's not. Bye bye. <laughs> No, that's all. Mm. We can cut now because we will just idiot. Bye. Mwah. Okay. Don't stop it.
Siema. Selfie. Co słychać? Me? Nie potrafisz nawet me zrobić? Nie ma to jak kozy odwiedzić, słuchajcie.
Me, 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 me. Me, me, me. Me, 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 me.
<laughs>
Me, me. It's like a pony. <laughs>
Yeah, it's like a money. You wanna ride?
Pony. <laughs> Hi, pony.
<laughs> Small one.
Small pony. Mm, mm, lami.
<laughs> Look, he's so happy because the tail.
Yeah.
Damian jestem. A ty jak masz na imię? What's your name?
Okay. Ma. Ma.
No i taki oto karabałek, który się nas boi, a my chcieliśmy się zaprzyjaźnić. We are coming in peace.
Oh.
Six one zero nine six three two
Hello.
Hello.
nine two six two six one.
Do you have cobra?
No.
No? Mm. Beer.
Another store.
<laughs> I don't like beer. Another store where? There?
Oh. Oh. There.
<laughs> Salamat.
No, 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 no. Mm-mm. Mm. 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 I've been spinning out for time. Couple women by my side. I got sinning on my mind. Sipping on red wine. I've been sitting here for ages, ripping out the pages. How'd I get so faded? How'd I get so faded? Oh, no, no, don't leave me lonely now. If you love me, how'd you never learn? Ooh, color crimson in my eyes. One or two could free my mind. I, this is how it ends. I feel the chemicals burn in my bloodstream, fading out again.
Wow, słuchajcie, znaleźliśmy sklepik.
I feel the chemicals burn in my bloodstream. So tell me when it kicks in.
Patrzcie, jakie tu mają fajne roślinki zwisające w tym ogrodzie.
Grabe.
Takie coś zwisa. Też byśmy chcieli mieć coś takiego.
If you will do like that, if you will, if you do like that, it's like a
Więc sobie coś takiego zrobimy. Patrzcie, jajka mają.
Very betul.
I trafiliśmy na pijanego ziomka, co truje dupę, nie? Ale nie przejmujemy się takimi rzeczami.
Eh,
Polish,
Kto by się przejmował takimi rzeczami w raju?
Mexicano.
Poland.
Ah, hola, Mexicano, Mexicano.
Patrzcie na ich ogród, jest naprawdę niezły.
Kuan man, gina, gi, kituran ba siya?
Ma'am, kita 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 sa mga rabit.
Siquijor. Ah, Siquijor. Nana, ana,
Sir.
Oj.
Tara.
Okej.
Kala ka sa barangay Balulong, Balulong.
Okej, that's great.
Right here. Right here.
Yeah, Rocketeer.
Balulong, Balulong.
We will fly away.
Ah, balulong, balulong. Gini na. Tarong magsagay. Ah, pwede ko.
Sino man ay
Mieli imprezkę ziomki.
Thank you.
Thank you.
Oh, sorry.
Słuchajcie, zjechaliśmy z tych gór i zatrzymaliśmy się przy takim boulevard w Enrique Villanueva i znaleźliśmy, znaleźliśmy właśnie taką, można to nazwać plażą nawet, ale zwróciliśmy uwagę na to, że dosyć sporo osób tam szuka czegoś w wodzie, chodzą i wyszukują. I wyszukują na pewno jedzenia, to jest pewne na sto procent, bo tutaj jest taka, taki zwyczaj, tradycja, że po prostu ludzie szukają jedzenia w morzu, różne muszle, ślimaki, jakieś tego typu gadżety morskie. No i taka ciekawostka, że w takim miejscu można poczuć klimat tubyl, mm, tubylczy jakby, czyli ten tutaj, rdzenny tego miejsca, więc poczujmy ten klimat. Uuu.